Siema widzowie, to jest kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj po raz kolejny zagramy sobie w Pets Go i wa- bardzo was przepraszam za to, że przez dwanaście dni nie było filmu. Mogę zrobić trzynaście takich potażek. Ym, bo właśnie nagrywam to dziesięć minut dosłownie, no piętnaście zaraz, no dziesięć minut po update'cie, bo właśnie do Pets Go wyszedł update, bo jest osiemnasta dziesięć. Yy, to dobra, totalnie nie wiem, co to, co to jest za update. W ogóle jeszcze nic nie testowałem tutaj. Dopiero co cały czas awczyłem tu. Mogę, mogę sobie H P I odblokować, mam no coraz mniej kasy. Coraz, cały czas na coś wydaję. Mm, dobra, więc tak, co to takiego jest? Yy, w tym update'cie dodali, mm, widzę, że już są jakieś upgrade'y, mogę kupić coś. Słyszałam, że z walento, walentynowe coiny są. Yy, my już sobie możemy widzowie głos odpalić, bo oj, oj, oj. Dobra, na jedynkę. Dobra. I mamy tutaj grę jakąś, jakieś tam ten, grę. Mm, huge pety, walentynkowe pety, jakieś tam kostki, jakieś upgrade'y. E, no mamy tutaj dużo takich rzeczy, jakieś prezenty, jakieś kostki, no boostery, boostery? No dobra. To jest coś, co to wygląda, nie wiem, co to jest, huge pet. Collect Go, co to jest? Dobra, widzę. Przejdźmy sobie na razie do upgrade. I co mówiłem? Walentynkowa waluta. Którzy się tego spodziewał? Co to jest? Przewiń. E, co, co, step, e, co? Oj, co to się... O Jezus, nic nie rozumiem, widzowie. A co, ja mogę sobie potki odpalić? Dobra, widzowie, ten update jest jakiś taki... Oj, oj, klipa zrobiłem. Dobra, nieważne. Ten update jest jakiś taki dziwny na razie. Znaczy, wygląda dziwnie. Co to jest? Jakie upgrade'y? Co? Widzowie, ja totalnie nie rozumiem. Pierwszy raz tutaj gram w ten update, no już wam mówiłem. W ogóle mam takie levele, mam siedemdziesiąty piąty na ten, na kopaniu, no bo cały czas awczę. Na łowieniu mi się totalnie nie chce, bo to już nie łowię. I nie kopię, tylko kopię tylko dlatego, bo dużo się dostaje expa i jakby... No nie mam na czym awczyć. pięćdziesiąt do tych, tych, do rozwalania i do rolowania siedemdziesiąt dwa. No tak, co ja mam tu robić? Ja mam rolować. Jak... Znaczy tak, a tu jest, a pięć pól. Dobra, no to spamimy oczywiście. I tam był chyba, i tu mogę zrobić huge peta, tak? A tu mogę free case dostać. No to znając życie, żeby dropnąć huge peta, jest szansa jeden na biliard. No tam widzę, typ nie ma nie farta totalnego. Widzę, że dużo się tu zarabia. Ale no... O!
Tu ile? dwanaście? Okej, okej, no to huge pet. Aha, i to jest takie nieskończone, tak? Stój, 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 diamenty! O! No, dwieście diamentów, ale dużo, bardzo mi się to przyda. Tutaj dwa miliony z tego mam sto pięćdziesiąt. Co to jest? pięćdziesiąt procent diamentów. Nie wiem, widzowie, totalnie nie rozumiem na razie tej gry. No, na razie rozumiem, że to, że muszę ten... No i to odblokowałem razy dziesięć, tak? Y, że muszę, jak to się nazywa, mm, no rolować, no jak w planszówce takiej. Pół razy sto luck. Razy dziesięć. To ma być razy dziesięć luck, chyba razy minus dziesięć luck. siedem. O! No. Prawie. Dobra, teraz lecimy. Teraz musi być, nie, oj, za daleko. Chociaż? Serio. siedem mogło być, dobra. Więc nawet tak, my sobie chwilę posiedzimy na tym update'cie. Zobacz, a, mogę automatycznie rolować, ale super. E, rolowanie, a, bo że tą, ko że kostką. Ale to, to tak nie... O! What? A, roluję, dobra, okej, fajne, fajne. Teraz sto. Serio. No powiem wam, ten luck razy dziesięć jest bardzo, do bardzo dobry. Dobra, i trzy, cztery. Dobra, razy dziesięć luck i... To co zawsze. Przydałoby się wreszcie jakoś huge'a trafić, ale... Moje szczęście, no... Nie jest za dużo. Czy to był luck razy sto? Oczywiście, że to był luck razy sto. Piękny luck razy sto. Każdy by takiego chciał mieć. Tu, albo tu, albo tu. O dwadzieścia pięć giftów. A one są tragiczne, te gifty. No potki. Potki. Tak, potki, no. No potki, potki, no. Przydatne potki bardzo. E, tak. Co ja dostaję? Bo ja nie wiem. Dobra, widzowie, ja tak... O, co? Skąd mam ta double kostkę? Coś odblokowałem? Może ja kupiłem coś. Autorola kup... No teraz to ja nic nie widzę, co dropnąłem oczywiście śmieci. Ym... Dobra, szybsze rolowanie, ale nie wiem, czy ja gdzieś stanąłem. Trzeba się przyjrzeć, widzę, na diamenty stanąłem. Co, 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 co? Widzicie mój kursor myszki? Co to pisze? Razy jaki luck?
To jest, to jest milion? To jest milion, tak? A nie tysiąc? Czekaj. Czekajcie, widzowie. Razy dziesięć, razy sto, a razy milion. A, czyli tu mam... No to jaką miałem szansę? Jeden na milion na huge'a? To już nie bilion. Co to za skrzynka jest? Czy ja serio wysz... Skąd ja miałem wiedzieć, że nie mogę... A. O, się zapisuje, czyli jak ja się ruszę... A nie mogę się ruszyć teraz. No dobra, to, to nieważne. Dobra, widzowie, ja tak chwilę tutaj pobiegam w kółko. W kółko ni niczego. W kółko niczego. Nie mogę nawet nic kupić, ale dobra, bo mam autorola, więc ja chwilę tak jakby... No chwilę poroluję tata i to widzimy się jakby zaraz, jak ten. A jak może gdzieś na jakieś pole fajne stanę. Więc widzimy się zaraz. Chyba że coś dropnie, nie. O! Widzowie, właśnie jak widzieliście, trafiłem peta sto tysięcy i to jest pierwszy otóż, może pierwszy, no najlepszy pet dotychczas dropnięty, bo ten pecik jest otóż schowany tu. Um, jest dwadzieścia siedem takich, kosztuje sto koło, no oczywiście wiadomo, że on spadnie z ceną. E, czy ja stąd nie mogę wyjść, tak? Oczywiście, dobra. Więc wejdziemy sobie oczywiście tu, jakie to jest drogie. Dobra, okej. Yy... Aha, nie zdążyłem. Co takiego mamy? E, nie wiem. Nie wiem, co to totalnie jest. Kupuję byle co. Za ile? Jeden milion? Już? To jest dziesięć koła, tu pięć koła. Milion to kupię, kupię. Ale drogie to jest totalnie, widzę. O! A, przecież to jest... Zapomniałem, to jest nic takiego. Tu widzę, że odblokowałem już wszystko. Nie wiem, czy jak odblokuję te wszystkie te pola, to coś to zmieni, bo chyba tak średnio bym powiedział. Kolejny sto tysięcy. Mm. Jeden na milion to będzie już zupełnie inna animacja, więc no, jakby niby mógłbym je od razu sprzedać i bym z tego zarobił, no ale nie zarobiłbym tak dużo. Trzy, ja, trzy. Co to takiego jest? Sześć. Razy co? Nie rozumiem tego. Cały czas wydaje mi się, że ja na tego huge'a trafię, nie? Ale no widzowie, nie tym razem. Może wy macie takiego laka i trafiliście, bo no widać, że to jest chyba rzadkie, no bo tu no raczej no da się zdobyć huge'a, no jak jest tu napisane huge pet i jest tu huge tam pokazane, to raczej jak się stanie na to pole, to się da zdobyć huge'a. Się go dostaje randomowo do ekwipunku pewnie. Yy, tablet to wiem.
I jeden na pięć kafli, no tysięcy i no jeden na dwa tysiące. Tak, <clears throat> tak, free, mo- free money przydałoby się, ale pytanie ile, bo tu jeszcze nie byłem. No, chyba że byłem, ale znaczy nie, na pewno nie. Nie pamiętam, żebym tu był na tym polu, no to tu na pewno, na Huge, no to na pewno nie byłem. Czy ja mogę jakieś nowe pola odblokować? Bo chyba tak średnio. Tu mam odblokowane wszystko, tu osiemnaście już tysięcy to kosztuje kolejne tam. Tych upgrade'ów tak średnio rozumiem. A może na każdym polu to są upgrade'y? Że upgrade'uję każde pole? Nie wiem. Tak, chyba o to chodzi, że tu mogę teraz na tym razy dziesięć polu mogę dwa jajka otworzyć, no bo to na przykład jedno otworzyłem. Już mogę dwa, już mogę trzy. dziewięć, dziewięć, no dziewięć. Nie mogę. Dobra, będę to spamił. Razy sto. O, to będzie trzeba zupgrade'ować. Dobra, po trzy będę mógł teraz. Jak będę miał razy sto. A tu jak będzie huge pet, to co mogę dwa huge pety dać? I trafię dwa huge pety? Pedy, jest, pedy. Pety. No chyba tak średnio. A co to jakieś walentyny ten hajs chyba, nie wiem. Dobra, mm, tak. Walentynko. Nie zdążyłem, czekać. O nie. O, a teraz nie. Zastanawiam się bardzo, co to tu takiego jest. Bu bu zboostowany lód. Co, mogę tam dropnąć huge peta? No tak średnio, bo tu. Nie, tu mogę. No sto, o, znaczy trzy, trzy po sto. Czy do tego zalicza się normalnie lag? Bo tak, to ja chętnie sobie wypiję jakieś poteczki. Oj, chyba tak średnio to się zalicza, tyle bym powiedział. Znaczy to jest do rolowania, no to chyba tak, znaczy mi chodzi do tych właśnie jajek. No ale patrząc na to, na tego laka, to chyba tak średnio. Jeden milion? dwadzieścia minut? Dobra, nie wiem, nie będę teraz tego szukał. Yy, tak, co się dzieje? Aha, no to już jest jeden milion. No coś mi się wydaje, że tutaj coś... Preston, no nie ma szans, że już milion osób to tam. E, oczywiście. <laughs> Któż by się spodziewał? Preston musi dodać. Paka. E, mhm.
Dobra, widzowie, kupujemy to. Oj, zapomniałem, nie mam Robuxów. Kupiłem to, to już bym był sześćset milionów na plus. Aha, sześćset sześćdziesiąt milionów, no i siedemset milionów, siedemset dziesięć, siedemset dwadzieścia, siedemset trzydzieści, siedemset trzydzieści, no siedemset trzydzieści milionów. <laughs> Jedyne. <laughs> siedemset sześćdziesiąt milionów, to widzę, o, zmaksowałem coś to. Widzowie, ja już bym był bogaty. Widzowie, po, pomyśl, czy nie zdążyłem tego kupić. Pomyślcie sobie, przecież to będzie można takie openingi robić. Rozdaję dziesięć milionów gemów. Ale no, o, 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 trzy rzeczy kupiłem. Ale niestety na pewno bym nikt tego nie kupił, a no, a no, a no, a, a. Um, jutro może coś kupię. Mm, znaczy no, znaczy no będę miał akurat Robuxy. Znaczy może sobie kupię te, jakby jutro Robuxy. No raczej kupię. Um, znaczy mam premium, no to jutro będę miał e, ten tysiąc Robuxów z premiuma. Więc wow, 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 co jest? Spamimy! O, aha, no. O. Skąd ja tyle, jak ja tyle zarabiam? <gasps> O nie, nie tym razem. No to mam na maksa. Ja widzę, te wszystkie pole tu maksuję. To też masz na maksa. Nie no i ten milion kusi mnie bardzo, żebym na to stanąć jakoś. Ale to będzie ciężkie. Czy ja mogę to wymaksować? Czemu to jest tak zbugowane? Otóż. Znaczy mam, dobra. A to pokazuje nawet te upgrade. I śmieci. Któż by się spodziewał, bo chyba nikt. To jest chyba pięć. Dobra, widzowie, no zaraz jakby ja chwilę jeszcze po, ten, tutaj yy, pochodzę i jakieś, po, no, porobię upgrade'y. O, coś nowego, to jest Treble Egg. Nie wiem, dobra, widzę. Więc to widzimy, no więc ja sobie to kupię, to widzimy się zaraz, widzowie. Czekaj, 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 albo jednak nie zaraz, widzowie. Bo ja dostałem jakieś dziwne jajka. Serio. Ciekawe, ile coś takiego jest warte. No to jednak nie widzimy się zaraz. <gasps> Pięć tysięcy.
No chyba będziemy robić z tego opening tych jajek, choć, znaczy no, jak patrzę po tym dropie, to tak średnio, ale ee, dobra, nie wiem. No raczej będzie, no bo nie masz czego openingów robić, no to chyba będzie z czego, ale ja poczekam, aż ta cena zejdzie do jakichś paru tysięcy, no bo co to, walentynkowy pre... What? Dobra, widzowie, szybko, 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 jak to zakończyć, jak się to kończy, nie? Widzowie, idziemy być i biznes zrobić, biznes. sześć milionów, widzowie, sześć milionów z tego jest. Ja to sprzedaję, widzowie. Dobra, to widzimy się zaraz, jak to się sprzedaje, mam sześć milionów za free. Pyk, pyk, dobra. Serujemy to. sześć milionów i dobra, widzowie, mamy to. Dobra, to widzimy się zaraz, jak to ktoś... Dobra, widzowie, jednak załatwimy to inaczej. cztery hipomiliony za to. Nie wiem, widzowie, czy to jest opłacalne. Raczej totalnie nie. cztery hipomiliony. Nie wiem, czy on... Jakie to... Co to są za role? cztery i pół miliona? Kurde, widzowie, nie wiem. Nie wiem, czy mi się to opłacało, ale hipomiliony są drogie, więc pozostawiam je za tyle, niech będzie. Tak średnio wiem, czy mi się to opłaca. Raczej żałuję za to, ale... Trudno, no bo strzelam, że to by się tak szybko nie sprzedało, że to by było trzeba trochę czekać, żeby to się sprzedało. Chociaż, kurde, nie wiem, czy to mi się opłacało. Hmm, no widzowie, nie wiem. Yy, miliona. Możecie napisać w komentarzach, widzowie, czy mi się to... Czy to się opłacało, ale... Wydaje mi się, widzowie, że nie. Co ja piszę w ogóle za liczbę? Nie wiem, czemu piszę przez K, tysiąc pięćset K, ale... Tak mi się najłatwiej pisze. O Jezus, robię. Pyk, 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 K. Więc wstawię za tysiąc pięćset, to była beka. No nie wiem. Chwilowo tu poławczę, to widzimy się jeszcze zaraz. Nie wiem, czy mi się to opłacało, raczej totalnie nie. Ale trudno. No i tak dopiero co zdobyłem T T, jakby nie kupiłem tego, nie kupiłem tego prezentu, tylko po prostu no, zdobyłem własnoręcznie, więc no i tak nic na tym, nic nie straciłem, a tylko zdobyłem. Więc no jest git. Dobra, widzowie, to, ja, to one się, widzę, stakują, bo one się nie stakowały, te po pięćset milionów, a ten już się nie stakuje, a pewnie się stakuje. W sumie, no to nie wiem, ale dobra, no to widzowie, widzimy się jeszcze za chwilę. Dobra, widzowie, bo ja nie będę czekał dwa lata, aż mi ktoś to kupi, no bo to pięć rzeczy, no to ja musiał tu pięć lat czekać. Przy okazji to mamy jakieś te rzeczy i one widzę, że są mocno porapy, więc sobie kupię. Te też, więc jakby no nie wiem po co, ale to kupię, jakby. Jak są, to prawie jak za darmo.
Tu widzę, że mamy do zdobycia te, te rzeczy, ale te kostki nie wiem, te kostki chyba są też dobre, ale no drogie widzę. Yy, no i tutaj tak godpotka jest duża szansa, ale dobra widzowie, jakby to było chyba dzisiaj na tyle, no bo jakby nie będziemy tutaj grać cały czas. pięć milionów brat to wystawia, to jest typ, z którym na pewno się nie tradowałem. sześćdziesiąt jeden, nie, nie będę teraz kupował co tyle więcej tego. Tu widzę, tu, czyli widzę, że nie można powiedzieć, że wyszedłem na plus, bo widzę, że jakby, widzę, że tak, czterdzieści razy widzę, że, ale widzę, że no, jakby jest tutaj, co to są za... Okej, ja przyjmuję, no. Jakby tak tanio, to jest git. Kupować? Oczywiście, że nie. To jest za dużo. O, o, o! Hypek! Tak coś czułem, że oni się wezmą na, na hypegi bardziej, a nie na te hipomelony. Więc widzowie tak, no bo to widzę, że już oj, oj spadł o milion. No jednak chyba było warto kupić taki, sprzedać to za te hipomelony. Bo brat strzelam, że tego nie sprzeda tak szybko. Więc no stary, no nie wiem, czy się to opłacało, znaczy pewnie tego nie oglądasz, ale temu typowi się nie opłacało to raczej. Mm, aha. No okej. Mm, okej. Mhm. Nie zwróciłem w ogóle uwagi, że jest nowy Titanic. Już mamy pięćdziesiąt Titaników w tej grze. Fajnie, o jak wyszedł pierwszy Titanic, czyli jak pamiętam Titanic e, Render e, ten Cat, to on był pierwszym Titanikiem, albo Dragon, chyba ten. E, Titanic, tak, ten. Mm, i, po, I potem nagle co update praktycznie wychodzi teraz Titanic. Bo jakim nie wyszedł? Tu wyszedł. Nie, tu nie wyszedł tylko. A nie, bo tu nie wyszedł. Czas na imprezę. Tu tylko chyba nie wyszedł. Znaczy tu nie wyszedł. Chyba. Dobra, widzowie, teraz wam, teraz nie będę sprawdzał. I tu na pewno też nie wyszedł. No ale dobra, no tam niektórych nie wyszło. Ja nie wiem, no raczej mi się opłacał ten, ten trade. A temu typowi chyba nie, no chyba, że już to sprzedał. Mogę sobie kupić te pioruny, czy mi się opłacają. Wiem, że to ta... Nawet nie wiem ile... Dobra, nieważne, widzę, bo to by było na tyle, ja już nie będę przedłużał. Ym, tu mamy te kostki, te kosztują dwieście koła, to złote kosztują już? Nagle tak spadły? Okej. Mogę sobie kupić jedną. Dobra, widzowie, bo właśnie jak mówiłem, ja co chwilę coś kupuję i właśnie tak się dzieje. Więc ja już najlepiej wychodzę z tej trading plaży, bo ja już wszystko zaraz kupię. Ja już całą trading plażę zaraz kupię. Więc...
Yy, Sigma Boy, Sigma Skibidi Boy i żegnamy się chyba. Yy, uuu, zmienili w ogóle wszystko tutaj. Dobra, ale nieważne, jakby... Yy, to widzę, że są te trzy huge, znaczy nie, są tutaj za dziesięć tysięcy, ale, ale dobra, widzowie. Ja już nie przedłużam, no i to by było na tyle. No to widzowie, elo.